Czuję się trochę jak w Anglii, nie wiem po jakiemu. Metabo?
By the dawn's early light, what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and of the free and the home of the brave.
Wyjątkowego i dla nas, i myślę, że dla państwa, i dla miasta, i dla regionu, i dla Polski wydarzenia, jakim jest Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego. Po raz czwarty w Targach Kielcach mam zaszczyt powitać pana prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę, honorowego patrona M S P O. Serdecznie witam, panie prezydencie, po raz pierwszy na otwarciu. Po raz kolejny towarzyszą nam także wicemarszałek Sejmu Rzeczpospolitej Polskiej, pani Małgorzata Gosiewska.
Jeszcze dodać, oczywiście serdecznie witam Państwa w Centrum Kongresowym naszych Targów Kieleckich i dziękuję za obecność na dzisiejszym otwarciu tych dwudziestych siódmych Międzynarodowego Salonu, dwudziestego siódmego Salonu Przemysłu Obronnego, jak i dwudziestych piątych Międzynarodowych Targów Logistycznych Logistyka. Jako prezydent miasta bez wątpienia możemy wszyscy stwierdzić, a ja w imieniu mieszkańców, że jest to najbardziej prestiżowe wydarzenie targowe w naszym ośrodku wystawienniczym i duma dla naszego miasta Kielc. To już od dwudziestu siedmiu lat, o których pan prezydent, pan prezes już powiedział, Kielce są miejscem takiej prezentacji przemysłu zbrojeniowego i przemysłu obronnego właściwie z całego świata.
W najbliższych dniach podczas licznych spotkań będziecie mogli Państwo zapoznać się z bogatą ofertą Polskiej Grupy Zbrojeniowej. Przyjęta przez polski rząd w dwa tysiące siedemnastym roku strategia na rzecz odpowiedzialnego rozwoju zakłada między innymi reindustrializację Polski.
Polish is coming along. Here we go. Dzień dobry. It's with particular honor that I do this as the ambassador of the United States of America, this year's lead nation at the Expo, and that I am able to deliver these remarks as part of the ongoing one hundred year celebration of the establishment of diplomatic relations between our two countries. I want to take this opportunity to reflect not only on the obvious health of our relationship, but also to share some thoughts on the meaning of our partnership and alliance, especially in these uncertain times.
Jest dla mnie przywilejem, że mogę uczestniczyć w otwarciu dwudziestego siódmego Międzynarodowego Salonu Przemysłu Obronnego. Serdecznie dziękuję wszystkim tym, którzy przyczynili się do zorganizowania tego przedsięwzięcia. Dziękuję także władzom lokalnym na czele z prezydentem gościnnych, jak zawsze, Kielc. To rzeczywiście ważne wydarzenie, jeżeli chodzi o wzmacnianie potencjału obronnego polskich sił zbrojnych. Chciałbym też podziękować za to, że mam sposobność jako minister obrony narodowej realizowania wielkich programów związanych z rozwojem polskich sił zbrojnych.
Otworzyć dwudziesty siódmy Międzynarodowy Salon Przemysłu Obronnego w Kielcach i dwudzieste piąte Międzynarodowe Targi Logistyczne Logistyka. To ogromnie ważne wydarzenie. Wydarzenie, jak tutaj już dzisiaj powiedziano, na skalę europejską. Wiele już dzisiaj padło tutaj słów bardzo ciekawych i niezwykle merytorycznych. Myślę tutaj o wystąpieniu pana prezesa P G Z, myślę o wystąpieniu pana ministra obrony narodowej. Tło historyczno-sytuacyjne przybliżyła nam także pani ambasador Stanów Zjednoczonych. Mówiliśmy zresztą o tym bardzo wiele w ostatnich dniach w związku z osiemdziesiątą rocznicą wybuchu drugiej wojny światowej. Nikomu chyba dzisiaj nie trzeba tłumaczyć, czemu służy wyposażenie wojska i po co się wojsko wyposaża w najnowocześniejszy sprzęt, po co prowadzi.